Elo, a w tym filmie, z okazji tego, że niedawno wszedł film SpongeBob, zagramy sobie w 99 nocy w Bikini Dolnym. Zobaczymy, jak sobie poradzę i czy dam radę przetrwać. Zostawcie łapkę i suba, a my już lecimy do gry. Dobra, więc jesteśmy już w grze i możemy zacząć naszą przygodę w Bikini Dolnym. Mam już 5 dni, ponieważ już ja podchodziłem do nagrania tego, ale źle nagrywałem. Nagrywałem tak, że po prostu... Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale nagrywałem tak, że dosłownie było słychać bardzo, <laughs> bardzo dźwięki klawiatury i myszki i po prostu no, to było dramat jakiś i mega słabo się to oglądało. Ale teraz też będę trochę lepiej mógł wam przedstawić tę grę. Na początku fajnie zbić sobie kilka meduz i włożyć je do tego ula. Jedzenie fajnie. Z tych meduz wylatują właśnie takie chocolate bary albo jakieś burgery, ale też mogą wylecieć inne rzeczy. Jakieś inne jedzenie po prostu. I te gluty, które na razie warto sobie wrzucić do tego, bo to jest taka osłona jakby, żeby taki wielki miś w nocy was nie zjadł. W poprzednim podejściu mnie zjadł 2 razy, ale dobra, już nie gadam o tym, przejdźmy do tego podejścia. Możecie wrzucać to tu, żeby też craftingi móc robić. Ale o, mam przystanek blisko i mam blisko jeszcze domek, więc spoko. Blisko przystanek, blisko domek i blisko górka, więc naprawdę dobry resp. I zmierzymy się też z tą oto meduzą. Jest ona całkiem niezła, bo <laughs> biłem się z nią. Ale no zobaczycie sami w dalszej części, więc polecam oglądać do końca, bo naprawdę będzie ciekawie. Na pewno. Pana kraba możemy znaleźć w tamtą stronę, ale tam jest mnóstwo przeciwników. Więc ja tam na razie nie będę w ogóle nawet podchodził. O, super, mega dobrze. Gary come home. Came home. Bo come home? Nie wiem. I można mieć też lepszy na przykład plecak. To ja tutaj wrócę, bo nie mogę tego wszystkiego załadować. Więc no już mamy trzeci poziom, więc naprawdę jest już solidnie. Możemy sobie zjeść to i możemy też zjeść to. Jest on. On nas nie zaatakuje, póki mamy tą barierę chyba, bo wtedy będzie miał takie czerwone oczy się wrzuci, a obecnie nie ma takiej opcji. Bardzo uważam ładny model. Mega, mega mi się on podoba. Inne rzeczy nie mają takiego ładnego modelu jak on. Te domki też są ładne, ale on ma zarąbisty model. To też jest bardzo ładne, te meduzy pływające, bardzo mi się to podoba. Jest ten gość i mu trzeba dać burgera, to on wtedy ci da inne rzeczy, więc No, trzeba byłoby poszukać tych rzeczy. Tam widać już meduz dużo czerwonych. Ale ja się tam na razie nie zapuszczam, bo boję się. Też nie polecam podchodzić do tych gigantów. Do tych wielkich. One atakują. O kurde, widzicie to? Dobra. Spróbuję go zaciukać.
3, 2, 1.
Nie spróbuję chyba nic z nim zrobić jednak. Ty, ja mu w ogóle obrażeń nie zadaję. Chyba. Nie wiem, czy mu w ogóle jakieś obrażenia zadaję. Ja mu obrażeń nie zadałem, ale bardzo mało. No to jest epicka walka już na samym początku. Ta jest tak epicka, że zaraz zdechnę. A nie, jednak dobra. Szybkie wycofanie się. Ja nie dam rady z nim wygrać. Mam za sobą packę. Fajnie byłoby zdobyć jakąś lepszą broń do czwartego dnia, bo wtedy będzie atak. Szpital, spoko. Szpital jest. Proszę, nie zaatakujcie mnie. Jak ta się jedna ruszyła, to ja już myślałem, że ona się na mnie rzuci. Na szczęście nie. <gasps> Burger, ale to nie ten. Moim celem na dzisiejszy film jest dotrwanie 10 dnia. Nie wiem, czy to mi się uda. Ale spróbuję to zrobić. Dobra, możemy teraz sprawdzić, co możemy tu zrobić. Treasure map. Weźmy to. Mam mapę jakąś. Aha, dobra, to jest taka o mapa. To szpital to nie jest żadne wyzwanie, no szczery. Bo w szpitalu jedyne, co może być groźnego, jest jedna, jest tylko on, a on jest tak naprawdę... Dwóch ich jest, dobra, to z dwoma się jeszcze nie biłem. Ale jak widać, oni są naprawdę prości, że tam raz was, czy tam dwa razy strzeli, to nie jest żaden problem, realnie oni to są bardzo prości. Okej, to było ciekawe. O! Tu też będzie ktoś w środku. Ale nie mogę wejść do środka. No ale widzicie, jest. O, domek. No nie byłem. Ga coś come home. O, najem się tu. Fajnie. Jelly. Żarcie, puszka. I jelly. O, kolejne. To jest gość w środku, więc trzeba... Dobra, on jest bardzo słaby. Na luzie z tego pokonam. No widzicie, on dwa razy mnie strzelił. To jest najsłabszy przeciwnik chyba. Uuu!
Bardzo mi się to podoba, co zdobyliśmy. Niezły banger tu leci. Nie wiem, czy to jakaś oficjalna piosenka jest? Ale całkiem niezła jest, sobie nie mówić. Może burgera znajdę w śmietniku. Więc może... Motor! Co jest? Mogę na nim jeździć? Teraz to sprawdzimy w bazie. Co jest? Motor? Nie mogę chyba. Ty, stało się z nimi to, co mówiłem. Właśnie po to te miny postawiłem głupie. Widzicie, jak jednego całkowicie zabiło, a drugiego to już na luzie poradzę. No. Mój plan zadziałał. No, jestem z siebie dumny, jak to zadziałało dobrze. To się nie zepsuło. No, jestem z siebie dumny, co mi mówić. Teraz tego burgera mi dajecie, ja będę go trzymał sobie. No. I się zaczęło. Ten deszcz głupi. Nie wiem, czy to w ogóle nie będzie tak, że... No. To jest... A, czekajcie. Oj, dobra. Ale widzicie, jak to złazi? Ja opracowałem plan ucieczki. Mam plan ucieczki ogólnie przed tym misiem. Moim planem ucieczki jest, żeby się gdzieś wdrapać. Tam, gdzie on by tak średnio mógł. To jak będzie ten miś. Nie wiem gdzie jeszcze, ale gdzieś się trzeba będzie wdrapać. Dobra, chyba nie przetrwam tego znowu. Znowu będzie to samo. Szlak. Ostatnio też tu poległem. I nie było wcale fajnie, więc... No mi się wydaje, że znowu polegnę tu. Nie wiem, no. Ciężko, ciężko będzie. Kończyło się. To wtedy trwało strasznie długo, mam wrażenie, do nocy aż. Nie wiem, bo ja bym poszedł poszukać czegoś znowu. Gdzie ja nie byłem jeszcze? Nie przypominam, że nie przypominam sobie, żebym za dużo w tą stronę szedł. To teraz miś przyjdzie. A, Mailman. Proszę, żebym miał to samo. Jest, dalej ma tego burgera. Teraz dzieje się magia. Flashlight. Nie, tego nie bierzemy, mam to. Wielki plecak lub lepsze do bicia. Ja biorę lepsze do bicia. Ostatnio wziąłem lepszy plecak i to się nie skończyło dobrze. A lepsze do bicia... Patrzcie, jak teraz to szybko bije. Bije to dosłownie w chwilę. A może weźmy tego gościa, zbijmy.
Jest, mój enemy. Ty, nie trafił mnie. Ale bije go, bije. Ja mnie trafił, ale biję go tak czy siak. Ło! Nie wiem, co to jest w ogóle. Bucket helmet, ale nie mogę tego założyć. Ale patrzcie, ile rzeczy. W teorii mogliśmy zrobić trzeci tier, w którym możemy zrobić tak. Jakieś coś. Coś, co może gotować. Coś, co może coś przerabiać. Lampę. Tą parasolkę. I fajne łóżko. Ja zrobił zwykłe łóżko i się przespał. A ja jestem ciekawy, o co chodzi z tym łóżkiem. Mogę się po prostu przespać? I co mi to daje? Że ja sobie śpię. Nie rozumiem trochę, o co chodzi. Z tym, że ja sobie śpię i czy to faktycznie coś mi daje. Zapomniałem w ogóle, że mam tą rakietnicę. Nie czaję, o co chodzi z tym łóżkiem. A, bo ja tu nie byłem ostatecznie. Nie? Nie byłem, no. Chyba. O, okej. Bardzo ważna rzecz. Proszę, żeby wyleciał ten kask. Kask! Ten banger leci. O! Ja ten gorszy trochę, bo on chyba częściej atakuje. Albo jednak. Poezja. Znaczy, tak napędza trochę. Motywację czy jak tego słucham. Dobra, jednak chyba nie chcę iść. Nawet, a nie, bo to jest chyba zwykły domek. Bus. Zwykły domek. Dobra, to jest zwykły domek, okej. Jest jakiś, nie wiem. Z czaszką to się przestraszyłem, ale dobra, to jest zwykły domek. Nie wiem, wezmę sobie jeszcze tych puszek, bo... Dobra. To? A to jednak nie to. Walę tą puchę jednak. Koło jest lepsze. Dobra, to trzeba pana kraba teraz uratować. Na lepszą... Nie, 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 nie.
Ja, fajnie, że mogę bić ich kilku naraz. Nie, nagle oni są za mocni. Nie! W ogóle jeszcze wdepłem w tamtych. Może ja ich na kilka razy zabiję po prostu. Mam nadzieję, że oni się nie odradzają. O! Fajnie, że jesteś. Lepszy plecak. King Jelly, a to jest proste do znalezienia, już to wiele razy widziałem. A oni są teraz tu? Ty, ale to jest... Ale to mądre było. Jak stąd... A tu dołem trzeba wejść. A? No na... Aha, dobra, okej. Gdzieś jest ten klucz. To dobra. Okej. Kolejny klucz? A, bo tu są jeszcze. Ja pierdzielę. To jest jeszcze ta mała piłka. Dobra, leży. Mamy to. Klucz. Mamy klucz. Mogę w końcu go wziąć stąd? Pan Krab. Uratowałem go. <laughs> Udało się. Ej, ale ja już to mam. Co wy gadacie? <laughs> Biorę go do plecaka. Jeszcze żarcia. Zajebiście. Dobra, jestem z siebie mega zadowolony. Łóżko tu nawet mają. Nie wiem, czy ja chcę w ogóle wracać do domu. Przecież to jest coraz lepiej. Patrzcie, z czym ja wracam. Całym plecakiem. Plecak pełen cashu. Tu bym się dostał, ale nie wiem jak. A, bo stąd przyszłem. A tu nie ma nic ciekawszego, nie? Nie. Tu jeszcze coś jest. Okej. To jednak nie jest koniec, czekajcie. To sobie zjem. Wybiorę. Skrzynka tu jest. Aha, to jest jakieś tylne wejście. Dobra, bo ja weszłem jakimś chyba złym wejściem, mi się wydaje. Miał mnie zaatakować tej nocy. No ale to nie oni.
Dobra. Misio. Ty, są tu! Chodźcie. Ale mi się wydaje, że ta mina to już ich chyba wykończy. Wykończyła. Nie no, bijcie! Dobra. Dobra, okej. Mam bardzo dużo rzeczy. Teraz mam bardzo dużo rzeczy, ale też bardzo mało życia. Mamy pana kraba. I co ty robisz? A coś robisz w ogóle? O, ej, uderzyłem go. Nie, nie chcę bić. On coś robi, czy on tu jest? Kalmar. Nie, na razie jeszcze nie jestem gotowy na kalmara. Znaczy jestem, bo mam w sumie keczupową bombę, więc w teorii mam dobrą tą. Nie wiem, coś on się rusza tu, ale co on będzie robił dokładnie, to nie wiem. Czy on cokolwiek chce zrobić?
To było na tyle, dzięki za oglądanie, już niedługo pojawi się druga część, więc wyczekujcie, stawcie łapkę i suba i do następnego, elo!